Tematem dzisiejszego odcinka będą reklamy na TikToku. Przemyśleliśmy z Wojtkiem sprawę i chyba chcielibyśmy to już zanieść do samego końca, omówić cały temat, omówić algorytm, omówić kampanie adsowe. Mamy dla Was też prezent, to będziemy omawiać w punkcie numer 3 i na samym końcu odpowiemy sobie na pytanie, co trzeba mieć, co trzeba zrobić, żeby zrobić skuteczną kampanię na TikToku. Więc chyba zaczynamy, co?
Tak, no. Hej, witam wszystkich.
Pierwszą sekcję, jaką mamy tutaj zapisaną, to porównanie algorytmów, bo TikTok jest o tyle ciekawym tematem, że musiał konkurować z Instagram Reels. Chyba poprzez to Instagram Reels w ogóle dopiero weszło na rynek. I co ja mam zapisane w mojej krótkiej liście, że TikTok bardzo szybko adaptuje się do tego, jak zachowują się konsumenci, bo co mogliśmy zauważyć, nie wiem, czy też macie takie spostrzeżenie, że jeżeli na Instagramie przez pół roku lajkujecie samochody, to one wam będą wyskakiwać przez następny rok, pomimo tego, że już nie interesujecie się tak bardzo samochodami, a weszliście w coś innego.
Tak, wielu specjalistów twierdzi, że za sukcesem TikToka stoi bardzo dobry algorytm, który już w bardzo krótkim czasie jest w stanie zdefiniować i określić preferencje użytkownika, co dana osoba lubi oglądać, chce oglądać i tak naprawdę nad czym spędza dłuższą ilość czasu.
Tak, ja zauważyłem, że TikTok z perspektywy reklamowej, on nie faworyzuje dużych kont. Na Instagramie jest tak, że jednak duże konta wygrywają znacznie contentem. Jeżeli ma 700 tysięcy obserwujących, to taki content wybije się znacznie szybciej, jeżeli doda nową informację w postaci postu albo rolki, aniżeli twórca, który ma 500 obserwujących. Natomiast z tego, co zauważyłem, z tego, co widzimy w przypadku firm, których też obsługujemy, że to kompletnie nie ma znaczenia. Możesz mieć na TikToku rolkę, która zrobi 500 000 zasięgów, pomimo tego, że konto jest totalnie nieznane i ma kilkunastu obserwujących. A to jest ciekawe, bo daje możliwość nowym twórcom wejścia na szerokie wody.
Tak, chciałeś powiedzieć o zasięgu organicznym, rozumiem.
Tak, jesteśmy w stanie organicznie, jeszcze nie wchodząc na tematy kampanii, zbudować bardzo ciekawe treści poprzez budowanie ciekawego kontentu. Czyli zakładamy sobie konto na TikToku, za chwilę porozmawiamy o kontekście reklam, ale jaką ma już przewagę konkurencyjną nad Instagramem, to że każdy twórca jest w stanie dotrzeć do swojej grupy odbiorców, do szerokiego grona, poprzez to, że te grono odbiorców bardzo szybko się zmienia, ewoluuje. Nie ma tak jak na Instagramie, że trzeba czekać 6-12 miesięcy nowych zachowań użytkownika, żeby algorytm się dostosował, więc mamy dużo większą szansę na to, żeby się wybić.
Tak.
Kolejną rzeczą, którą tutaj wypisałem, to to, że na TikToku jesteśmy w stanie zbudować szybciej te zasięgi z uwagi na to, że nie ma tak dużo konkurentów.
No z zasady na TikToku każdy jest równy na początku i tak jak powiedziałeś, że wiele kont i sponsorowanych ogromnych twórców nie są faworyzowani. To jest super też dla małych twórców i dla osób, które zaczynają dopiero tworzyć swoje pierwsze treści, że równie dobrze mogą wymyślić fajny pomysł, o czym też mówiliśmy już w pierwszym odcinku, I ten pomysł może się okazać, że ma super zasięgi i nie musi dopalać, nie musi używać reklam i tak naprawdę dana treść może spowodować tysięczne, jak i nawet milionowe zasięgi. To jest coś, co wielu twórców na Instagramie już od dawna nawet na to nie liczy, ponieważ dobrze wiemy, że coś takiego jak zasięg organiczny na Instagramie jest już takim unicornem, który, kurczę, wszyscy słyszeli, ale kurczę, czy to działa, czy nie. I tu właśnie wszedł TikTok. I tu mam fajny przykład na to, że rzeczywiście tak jest. Sam próbowałem jakiś niecały rok temu zbadać ten algorytm, o którym wszyscy mówili, że ten algorytm jest super i rzeczywiście jak w kilka minut pooglądam dane rzeczy, nawet skupię uwagę na czymś dłużej, to już będę miał takie treści pokazywane, to jest jedno. A drugie, byłem ciekawy, czy jak stworzę jakieś fajne treści, może coś śmiesznego, czy te zasięgi wyskoczą jakieś większe. Na Instagramie raczej nie mógłbym na to liczyć. Musiałbym tak naprawdę stworzyć konto, czy puścić kampanię reklamową, być spójny, mieć fajne opisy. Jakby było więcej już tych zasad, które musiałbym przestrzegać, żeby osiągnąć ten zasięg. No i co zrobiłem? No, zrobiłem konto na TikToku. Jeden z moich znajomych we Wrocławiu tworzył kiedyś materiał bardzo znany w internecie, pewnie każdy zna Basię z klatki B, Basię Kwarc.
Oj tak, doskonale.
<laughs> Stwierdziłem, że jest twórcą tych treści i porozmawiałem z nim na ten temat, czy co uważa o tym, żebyśmy pewne treści odkopali z tych fajnych odcinków i może powycinali najlepsze wstawki, zrobili takie po prostu miksy. Krótkich treści, ale nawiązujące może też fajnie do jakichś rzeczy obecnych. Pamiętam, że był wtedy kryzys paliwowy, to była końcówka pandemii, to już było nawet więcej niż rok temu.
Mhm.
No i tam gdzieś okazało się, że jeden z odcinków miał jakąś śmieszną wstawkę Baśki na temat paliwa, jakieś ceny na stacji. I to były ceny w ogóle dużo niższe niż obecnie. No i miałem taką myśl, kurczę, jest trend, wszyscy o tym mówili, wytnę z starych odcinków, gdzie teoretycznie mieliśmy do tego prawa, w ogóle przątałem sobie głowę takimi tematami. Do tego też przejdziemy później, jak to jest w ogóle z powielaniem treści, prawami autorskimi i tak dalej na TikToku.
Mhm.
Wtedy mi się wydawało, że chcę zrobić coś, co nie jest zabrane komuś i nie było tego.
Mhm.
Jeszcze oczywiście z Baśką było dużo materiałów już na internecie, ale zmontowałem takie wideo, zrobiłem serię kilku takich krótkich shotów, wrzuciłem, skomentowałem, dałem jakiś śmieszny opis nawiązujący do paliwa, do ceny paliwa i kurczę, ku mojemu zdziwieniu po już chyba 2-3 godzinach nagle masa powiadomień na aplikacji.
Mhm.
Już nie pamiętam zasięgów, jakie to miało po tam jednym, dwóch, trzech dniach, ale tak reasumując, te kilka wideo, nie było ich więcej niż 10, w bodajże 10 dni osiągnąłem 10 tysięcy followersów i Ponad 60 tysięcy polubień i wyświetleń kilka milionów.
Tak, no to tylko potwierdza, że TikTok jest w stanie dotrzeć kompletnie do każdego, jeżeli sam content, treść będzie ciekawa. Jak to mówiłeś, przygotowywałem sobie taką wizję, którą podam z życia wziętą. Weźmy pod uwagę, że załóżmy nasz odbiorca, osoba, która to właśnie ogląda, załóżmy wypożycza auta sportowe i teraz ma do wyboru Instagram, TikTok, Facebook, ma aparat w telefonie, ma iPhone'a, może sobie nagrać prostą rzecz i puścić to na rolki. Zrobi rolkę na Instagramie, Instagram ma połączony z Facebookiem, więc na Facebooku i Instagramie ta sama rolka się wyświetli i tą samą rolkę, dokładnie to samo publikuje na TikToku. I teraz, tak jak powiedziałeś, Instagram, Facebook, naprawdę życzę powodzenia, jeżeli ktoś teraz zrobi organiczny zasięg na Instagramie i na Facebooku, chapeau bas. Natomiast uważam, że na TikToku jest w stanie dużo szybciej złapać ruch, który potencjalnie będzie mógł z czasem zmonetyzować. Więc tu jakby myślę, że temat ruchu organicznego mniej więcej staraliśmy się tu wytłumaczyć. W drugim module omawiamy podsumowanie platform adsowych i tu ja trochę więcej powiem o tym z uwagi na to, że na co dzień w tym działam. I teraz przygotowałem sobie zestaw danych, które też pozbierałem na przestrzeni ostatnich miesięcy pracy. Porównanie platform Facebook Ads, Google Ads i TikTok Ads, bo jakby sami też prowadzimy kampanię, widzimy, jak one się zwracają i pomyślałem, że będzie fajnym przykładem, jeżeli teraz powiem naszym odbiorcom, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Mamy TikTok Ads, Facebook Ads, Google Ads pod kątem tego, jak po pierwsze, jak trudno się korzysta z platformy, czy trzeba mieć lejek marketingowy, żeby w ogóle zacząć kampanię i jaki jest taki ogólny poziom trudności, żeby pozyskiwać klientów. No bo dzisiaj chyba jakby możemy powiedzieć wprost, nam zależy na tym, żeby osoba, która to ogląda, odebrała, w jaki sposób powinna wykonywać kampanię reklamową, aby pozyskać tego klienta. W mojej ocenie bezkonkurencyjnie wygrało właśnie TikTok Ads, dlatego też zaproponowałem ten temat odcinka, ponieważ ma najmniejszy próg wejścia, czyli to jest jedna rzecz, i bierzemy pod uwagę i wymagania sprzętowe, i wymagania pieniężne, i wymagania pod tytułem doświadczenie, umiejętności w kontekście robienia marketingu jako takiego. I teraz powiem dlaczego i jakie były średnie koszty marketingowe w przypadku pozyskania zapytania ofertowego w każdej tej platformie. Na Facebook Ads, jakby, żeby realizować kampanię Facebook Ads, no to trzeba mieć bardziej rozległą wiedzę, trzeba mieć doświadczenie i według mnie nie ma sensu kompletnie robić tam kampanii w postaci filmów pionowych w momencie, kiedy nie mamy zbudowanego lejka marketingowego, czyli Strzelamy po prostu, mówiąc brzydko, na pałę, bo robimy kampanie zasięgowe, które może do kogoś dotrą, może nie. Więc tak, mamy TikTok Ads, Facebook Ads i Google Ads. W przypadku Facebook Ads możemy stworzyć sobie formularz kontaktowy, wybrać sobie, po jakich zachowaniach chcemy targetować ludzi, jakie oni czynności muszą wykonywać. Średnio ten koszt pozyskania klienta u nas w branży marketingowej jest od 80 do 120 zł. To jest spory koszt za leada. W przypadku najmu samochodów sportowych może być to mniejsze, jest to całkowicie inny klient. W przypadku Google Ads, gdzie on jest najbardziej skomplikowany, bo tam wiąże się też strona internetowa, jakieś landing page i tak dalej. Te koszty mogą być od kilkudziesięciu złotych, w sensie od kilkunastu do kilkudziesięciu złotych za jedną frazę sprzedażową, za kliknięcie. I teraz jak sobie porównamy równe te trzy kanały, to my zauważyliśmy na swoim przykładzie, że przykładowo, mówiąc bardzo prosto, z TikToka jesteśmy w stanie pozyskać leada za 30 złotych, który będzie to ciepłym leadem. I to jest ciekawe, bo na Facebooku i na Google Ads, jeżeli wszędzie mielibyśmy do wydania 600 złotych, to TikTok po pierwsze przyniesie najwięcej leadów, a dwa, one będą najbardziej jakościowe. I to jest jakby, nie wiem dlaczego się tak dzieje, bo sam TikTok jest uznawany jeszcze za miejsce, gdzie są dzieci i śmieszne filmiki, natomiast okazuje się, że stamtąd mamy najlepsze leady. I teraz jakby to jest mój taki apel dla firm, dla ludzi, którzy chcą promować swój biznes, żeby pierwszym pytaniem sobie zadać, ilu z moich konkurentów reklamuje się już na Facebooku poprzez adsy, a ilu z nich na Google Ads i wtedy dopiero ilu, jaki ułamek z tej liczby jest na TikTok Ads. To jest jakby dla mnie bardzo ciekawe z perspektywy marketingowej, że jakby wiadomo, systemy Google Ads są bardziej rozbudowane, można tam zrobić dużo więcej rzeczy, ciekawsze kampanie, natomiast z perspektywy łopatologicznej prowadzę barbershop, prowadzę usługi masażu, cokolwiek innego. Najlepiej po prostu się nagrać, przygotować merytorycznie, w 30 sekund złożyć to, co chcesz powiedzieć klientowi, chcesz go zaprosić na konsultację, cokolwiek jakby, co będzie jakby oznaką leada i wtedy mamy w bardzo, bardzo niewielkiej kwocie. Drugim przykładem bardzo szybkim jest to, że moja narzeczona, która pozyskuje też leady w postaci konsultacji psychologicznych, tam koszt leada wynosi około złoty 50. To ja podałem dwa skrajne przypadki. Branża marketingowa, która jest zabetonowana, jeśli chodzi o ilość reklam, gdzie sami się reklamują, i branża psychologiczna, która, no ilu widziałeś psychologów, którzy reklamują się na TikToku? No jakby to jest totalnie, totalnie taki też skrajny przykład jeszcze na ten moment, więc porównując te wszystkie kampanie, ja osobiście uważam, dlatego też trochę monologiem tutaj poleciałem, że TikTok jest naprawdę bardzo Jest bardzo wart skosztowania, spróbowania, puszczenie kilku kampanii, bo jesteśmy w stanie znacznie taniej zrobić sobie testy AB na zasadzie ten filmik dobrze działał, ten filmik słabo działał, ale łącznie wydałem nie 10 tysięcy na reklamę, tylko na przykład 800 zł. I jestem w stanie już mieć jakieś wnioski. Więc wszystkim osobom, które są na etapie początkującym, bardzo polecam ten model reklamy.
Patrz, jak w ogóle TikTok zaczął podgryzać tutaj Facebooka, Instagrama i jak wymusił pewne zmiany. Też możemy o tych zmianach porozmawiać. Nie wiem, czy sam zauważyłeś, jak pewne działania TikToka wpłynęły na zmianę działania Instagrama i Facebooka.
Tak, no z tego co widziałem, ja akurat też tak organicznie sam nie działam, natomiast z tego co widziałem, no jak TikTok wyszedł, to automatycznie Instagram i YouTube Shortsy głównie zaczęły promować twórców, którzy robią w formacie 9:16, czyli w tym formacie pionowym. To głównie chyba na YouTubie można było zauważyć, że nie wiem, czy wy też, drodzy widzowie, widzieliście, że jak wszystkie filmy zawsze są poziome 16:9, to od jakiegoś czasu wszyscy twórcy, którzy robią pionowo, zyskują, nie?
Tak, ten trend. Tak, wydaje mi się, że trochę TikTok to spowodował, że inne platformy i my sami zaczęliśmy po prostu robić coraz więcej treści w pionie.
Zasięgi.
Ale też to, co powiedziałeś, wydaje mi się, że oczywiście TikTok jest fajnym tutaj docelowo narzędziem czy platformą, którą warto się promować, ale warto też dywersyfikować sobie, prawda, portfel reklam i zacząć może od TikToka, ale też moim zdaniem różne osoby i różne grupy zawodowe preferują inne platformy i z tego tytułu też warto chyba korzystać z różnych reklam, prawda?
Podam Wam jeden tip i lecimy dalej. Robicie tanią kampanię na TikToku, która jest typowo zasięgowa i ma za zadanie złapać ruch. Instalujecie takiego ala Pixela na swojej stronie, wpiszcie tak śledzący TikTok, instalujecie go na swojej stronie, sklepie internetowym i wtedy jakby macie jedną kampanię, która jest na celu rozszerzenia świadomości waszej marki, po prostu przyciągnięcia uwagi. Celem jest wywołanie jakiejś interakcji ze strony potencjalnego naszego odbiorcy i wtedy robicie drugą kampanię już celowaną do osób, którzy kliknęli na przykład wam lajka, weszli na wasz profil i wtedy robicie drugą już skonkretyzowaną reklamę sprzedażową dla osób, które miały jakieś interakcje. Wtedy mamy dwie tanie reklamy, bo robimy jedną reklamę na ruch tak zwany, czyli pozyskujemy w górze naszego lejka marketingowego ruch i robimy drugą reklamę remarketingową, gdzie już przekazujemy informację stricte sprzedażową i tam już jesteśmy w stanie zaprosić kogoś na konsultację, umówić jakiegoś leada na spotkanie i tak dalej. Idziemy dalej, idziemy teraz do tematu prezentu, a ten prezent jest o tyle ciekawy, że ja sam kiedyś o tym nie wiedziałem i znalezienie tego sprawiło, że czuję się dzisiaj lepiej. Samo odgapianie od kogoś reklam jest dobre?
Wydawało mi się kiedyś też, że nawet na przykładzie tych filmików z Baśką, że żeby coś publikować, to musi być albo moje autorskie, albo przynajmniej prawa znajomego, że muszę być jakoś umocowany w tej treści. Troszkę się myliłem, też słyszałem zdanie od wielu specjalistów i twórców, że kurczę, jeżeli coś jest dobre, coś działa na social mediach, jest fajny pomysł, to czemu go nie zrobić tak samo? I miałem wtedy taką zagwozdkę, bo troszkę mi się to kłóciło jakby z moją pracą, wykonywaniem reklam, gdzie temat jakiś odgapiania treści, pokazywanie, wyciąganie nawet w teledyskach. Jest dużo takich afer, że ktoś w jedną klatkę, jedną scenę z teledysku wyciąga, o, bo tam jest, to jest takie artystki ze Stanów Zjednoczonych. Dużo w świecie reklam wideo było takich afer, że było coś zapożyczone, coś zabrane, coś skopiowane i miałem też takie nastawienie. Ale później zacząłem oglądać jednak TikToka, Instagrama, też shortsy na YouTubie. No i patrzę, że wiele treści, wiele nawet tych samych żartów i rzeczy są bardzo do siebie podobne, tylko w troszkę innym wykonaniu, z inną osobą i nie zawsze jest nawet coś dodanego. I tu miałem zagwozdkę.
Drodzy widzowie, o co chodzi, już Wam mówię. Mamy bibliotekę reklam. Otóż każda z platform typu Facebook, Instagram, TikTok ma swoją bibliotekę, gdzie jawnie możecie sprawdzić, który wasz konkurent co robi. I teraz jeżeli na przykład wypożyczamy te samochody sportowe, znamy konkurentów, to wpisujemy, wchodzimy w internecie, trzeba wpisać biblioteka TikTok, Ads. Wchodzimy teraz na profil, wpisujemy naszych konkurentów, jeżeli wiemy, że oni robią reklamy, bądź możemy to sprawdzić i wtedy wszystkie reklamy, które robili, które mają aktywne, widzimy, jaki był filmik, w jakich był zasięgach, wszystko mamy jawnie rozpisane. A jeżeli na przykład jesteśmy w branży, gdzie no nie ma tych konkurentów, to możemy w tej bibliotece możemy sprawdzać reklamy z całego świata. Więc na przykład jeżeli mamy kwiaciarnię, to możemy sprawdzić kwiaciarnię z Nowego Jorku, jakie robią reklamy i następnie sprawdzić, ile zrobiły zasięgu każda z nich i następnie ten content zrobić dokładnie u siebie ten sam w bardzo podobny sposób i to może stanowić bardzo ciekawe źródło inspiracji.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Tak. Pamiętam, jak pokazałeś mi, sorki, że ci przerwę, jak mi pokazałeś to narzędzie, byłem zaskoczony, bo nie znałem tego wcześniej.
No.
Jak przejrzeliśmy tam kilka rzeczy, kilka firm, byłem w szoku, że naprawdę wszystko jest na tacy.
I teraz, drodzy widzowie, sprawdźcie, że każda z platform, Google Ads, wpisujecie, widzicie cały czas reklamy banerowe, reklamy tekstowe Google Ads. Wpisujecie biblioteka Google Ads i możecie wpisać po firmie, bo to jest albo po nazwie podmiotu, albo po nazwie strony i widzicie wszystkich waszych konkurentów od góry do dołu. Możecie sobie sprawdzić, jak dużo reklam ma wasza konkurencja, na jakich platformach to robią. Wszystko jest jawne, transparentne, ale nikt o tym nie mówi. Ciekawe. Więc to jest ten prezent w waszą stronę i teraz lecimy do ostatniego, czwartego punktu, jak przygotować skuteczną kampanię na TikToku. I tu bardziej posłużymy się konkretami, sprzętem, tym jakie są wymagania, żeby technicznie, z technicznego punktu widzenia było to zrobione dobrze. Więc research zrobicie w bibliotece, to raz.
Tak, wszystko zaczyna się od pomysłu, a pomysłu i często szukamy inspiracji gdzie? No właśnie na tych platformach.
Tak, drugą rzecz, jaką mamy, to jest oświetlenie. Oświetlenie, no to jeżeli macie oświetlenie naturalne, to chyba najlepiej jest...
Tak, najlepsze i najtańsze światło.
Troszkę niestabilne, ale jeżeli to nie są długie wypowiedzi, tak jak my teraz, albo jeszcze dłużej, to słońce nie wędruje aż tak, żeby nam zmieniało charakter tego pomieszczenia, naszej skóry czy czegokolwiek. Przy krótkich formach światło dzienne jest super opcją.
Tak, a jeżeli nie byłoby światła dziennego i korzystalibyście ze studia tak jak my, no to my korzystamy z lamp, to jest Nanlite, tak?
Tak, FS300B.
To są, tak, FS300B Bicolor, także jeżeli byście potrzebowali tutaj informacji, no to my z takich lamp korzystamy, ale są jakby wiele modeli lamp, które będą pewnie się sprawdzały.
Mhm. Dokładnie.
Mikrofony, no to z mikrofonów z tego co no.
Tak. Klasyczne radiowe Shury.
Tak, my korzystamy z Shure, Shure SM7B, ale też polecane są Rode Podcastery chyba, tak?
Tak. Pod mic są różne modele już naprawdę od kilkuset złotych do kilku tysięcy, wiadomo, mamy wiele modeli do wyboru.
Jeżeli chodzi o kamerę, no to my akurat korzystamy z A7 IV i A...
Tak, A7C2, nowy nabytek Bartka od wczoraj.
Tak.
Kiedyś może opowiemy, jak do tego doszło.
Tak. Tak, ciekawa historia tuż pod vloga bardziej.
Tak.
Także, ale myślę, że takie A6 300.
Też spokojnie, tak. Wydaje mi się, że jeżeli mamy naprawdę ok światełko, czy to naturalne, czy takie z lampki, jak najbardziej starcza. Teraz wiadomo, fajnie już mieć to 4K, ponieważ ładnie to już wygląda. YouTube też już podobno wspiera bardziej też takie lepszej jakości wideo, więc te body ma 4K i nie jest drogie.
O tak, także kamera myślę, że to w obecnych czasach jest najłatwiejsze do zdobycia. I teraz tak, fajnie, żeby ten komunikat, który chcemy przekazać, żeby on jednak był ładny, animacyjny, żeby coś tam się działo, żeby to było dynamiczne, więc jednak polecamy Wam napisy. W najprostszy sposób to polecam Descript, czyli program, wpiszecie sobie Descript, to jest do generowania napisów. Można też to robić ręcznie w programach typu Adobe Premiere Pro, natomiast myślę, że
Tak, w Final Cutie w każdym obecnie programie mamy taką opcję, ale rzeczywiście Descript jest prostym programem, który się mocno rozwija i ma coraz to fajniejsze narzędzia i na telefonie, i na komputerze.
tak, i działa to w ten sposób, że wrzucacie tam filmik, on automatycznie wykrywa to, co mówicie, więc robi transkrypcję na tekst.
Także w języku polskim.
Tak, także w języku polskim, więc to jest tutaj docenienie naszego kraju.
No tak, montaż to już tak naprawdę wspomniałem o tych programach, to jest tak samo Final Cut, DaVinci Resolve, Adobe Premiere. Są darmowe triale, DaVinci Resolve w podstawowej wersji jest darmowy, więc mamy bardzo fajny, już profesjonalny program, który jest za darmo.
Także 4 punkty dzisiaj omówiliśmy. Ja Tobie, Wojtek, dziękuję, Wam, drodzy widzowie, także do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję również. Do zobaczenia.